Cześć, witam Was w kolejnej odsłonie mojego świetnego programu kulinarnego, gdzie pokazuję Wam, jak bardzo szybko przygotować pyszne dania. Jestem przekonany, że żaden z Was tak szybko nie przygotuje zupy, jak mi to wyjdzie dzisiaj. Oczywiście ktoś z Was mógłby zapytać, co to będzie za zupa. Jestem w stanie powiedzieć tyle, że smaczna i przygotuję ją z rzeczy dostępnych tutaj, za pomocą rzeczy dostępnej tutaj. Dobrze, zaczniemy od pięknej czerwonej łopatki, której jeszcze dzisiaj użyjemy, ale chwilę później. Odstawiamy raz, odstawiamy drugi raz i odstawiamy trzeci raz. I co my tu mamy? Otóż mamy tutaj, nazwałbym to takim zaczynem zupy, niektórzy być może nazwaliby to zupą. I co musimy z tym zrobić? Otóż musimy włożyć to do mikrofalówki. I ustawimy sobie, powiedzmy, półtorej minuty. A przez te półtorej minuty poopowiadam dowcipy. Yy, to znaczy, dobra, ponieważ chcę utrzymać widownię, nie poopowiadam dowcipów, zrobimy małe cięcie. I już po cięciu. A dlaczego po cięciu? Dlatego, że właśnie w tej chwili zupełnym przypadkiem mikrofalówka skończyła podgrzewać. Mhm. Aha, pachnie pięknie. I teraz powiem Wam, przyszła pora na czerwoną łopatkę. Yy, więc bierzemy sobie tę łopatkę, otwieramy drugi talerz. I co my tu mamy? Jajeczko sadzone. Tę oto łopatką zgarniamy to jajeczko sadzone i kładziemy na zupę. A ponieważ żółteczko jest przepyszne, to absolutnie nie zamierzam go tutaj zostawić. Powiem Wam, że nie wiem czemu, ale uwielbiam jajka na miękko. Uwielbiam. W zupie są cudowne. A teraz, żeby było ładniej, przystroimy sobie to co nieco. Dlatego, że zielony kolor może średnio pasuje do żółtych jajeczek, ale na pewno pasuje do zdrowego odżywiania. Można to nazwać nawet zielonym odżywianiem. Więc zróbmy zielono. Nie widać zupy, ale zapewniam, że tam jest. Zresztą doskonale to wiecie. I zapewniam, że będzie pyszna. A za chwilę zobaczycie w pełnej okazałości, jak wygląda. Tylko przygotuję ją do zdjęcia. Pa, pa!